Witam kochani. Pokażę Wam dzisiaj zabieg Sekret Wiecznej Młodości. Jest to zabieg przeznaczony do cer dojrzałych, odwodnionych, z tendencją do delikatnych zmarszczek. W tym zabiegu możemy sobie z tym wszystkim poradzić. Najważniejsze jest nawilżenie, bez względu na to, ile mamy lat. Czy jesteśmy osobą bardzo młodą, czy bardzo dojrzałą. Nawilżenie jest podstawą, aby nasza skóra nie miała zbyt wielu zmarszczek. Rozpoczynamy zabieg. Najpierw zmyjemy makijaż klientce. Zrobimy to za pomocą płynu micelarnego marki Clarins. Na waciki nakładam niewielką ilość płynu micelarnego. Przykładam najpierw do rzęs, do oczu, żeby domyć dokładnie makijaż klientki. Po czym przecieram całą skórę twarzy, szyi i dekoltu. Płyn micelarny jest pierwszym preparatem, który wyrównuje nam pH skóry. Następnym preparatem, który użyję, będzie mleczko do demakijażu. Niewielką jego ilość nakładam na dłonie, przemasowuję całą skórę twarzy, szyi i dekoltu. Pamiętajmy, że twarz u kobiety zaczyna się na czole, kończy na dekolcie. Emulgujemy delikatnym masażem, po czym bierzemy zwilżoną chustę kosmetyczną i zmywamy resztki makijażu. Osuszamy skórę chusteczką jednorazową, po czym tonizujemy.
Wszystkie preparaty firmy Larens od samego początku, poczynając od mleczka, od żelu myjącego, zawierają już substancje aktywne w postaci biopeptyd kompleks bądź liposomalnego kolagenu. Jest to bardzo ważne, ponieważ cały zabieg dostarczamy skórze podstawowego składnika regenerująco-nawilżającego do skóry. Skóra stonizowana, gotowa do rozpoczęcia fazy zwiększenia przepuszczalności naskórkowej, którą wykonam za pomocą peelingu A H. Niewielką warstwę peelingu A H pędzelkiem nakładam na całą skórę twarzy, szyi, dekoltu. Klientka może odczuwać delikatne pieczenie, mrowienie. Jest to zupełnie naturalne. Kwasy A H i B H A znajdujące się w tym preparacie mogą dawać takie odczucie. Przytrzymujemy peeling około trzech minut. W międzyczasie zwilżamy swoje ręce serum peptydowym i po trzech minutach rozpoczynamy delikatny masaż na peelingu A H. Obserwujemy skórę, sprawdzamy, czy nie bardzo się zaczerwienia. Kontrolujemy, czy klientka nie cierpi za bardzo, nie piecze ją za bardzo. Przemasowujemy około dwóch minut. Uczucie pieczenia jest efektem naturalnego działania kwasów glikolowego, salicylowego, jabłkowego i mlekowego w połączeniu. Jest to peeling, który ma wysokie P H, nie potrzebujemy do niego neutralizatora. Wystarczy, jak zmyjemy ten preparat za pomocą chusty kosmetycznej nawilżonej wodą. Po około pięciu minutach zmywamy peeling A H. Peeling jest na tyle delikatny, że nie musimy zabezpieczać specjalnie czerwieni ust ani brwi. Możemy go stosować również na część ruchomą oka, czyli na górną powiekę.
Dokładnie domywamy resztki preparatu. Dla większego komfortu klientki używamy serum peptydowego, zasłaniając delikatnie oczy klientki, żeby nie spowodować napłynięcia do oczu intensywnego preparatu. Czekamy, aż preparat się wchłonie, w międzyczasie przygotowując sobie kolejny preparat, który dostarczy nam substancje aktywne w postaci biopeptyd kompleks, bardzo skoncentrowany biopeptyd serum koktajl, który ma dość intensywny zapach. Nakładamy kilka kropel na rękę i wmasowujemy w skórę twarzy, szyi i dekoltu, wykonując delikatny masaż. W trakcie masażu możemy odczuwać delikatne klejenie się preparatu naszej ręki klientki skórą. Wtedy zaczynamy ruchami stemplującymi wgniatać, wprowadzać preparat głęboko do skóry. Zaraz to będzie widoczne. Pamiętajmy, że preparaty marki Clarins są bardzo aktywne. Klientka ma prawo nam się delikatne, delikatnie zaróżowić. To jest naturalny odczyn skóry. Na samym końcu oczywiście wyciszymy ten efekt, jeśli takowy wystąpi. Skóra klientki delikatnie zaczyna kleić się do moich dłoni. Jest to dodatkowa stymulacja skóry i jeszcze głębsze wprowadzenie preparatu za pomocą takiego właśnie wciskającego masażu. Efekt klejenia się ustępuje, to znaczy, że cały preparat dostał się już do skóry i tam rozpoczyna procesy regeneracyjne.
Żeby pogłębić działanie koktajlu biopeptydowego, nakładamy maskę kolagenową, która wytworzy na skórze siatkę proteinową, która fantastycznie utrzyma nam nawilżenie w skórze, nie pozwoli odparować wody. Dzięki temu skóra będzie w bardzo dobrej formie, będzie elastyczna i długo młoda. Cienką warstwą rozprowadzamy maskę kolagenową nie, na skórę twarzy, nie zapominając o górnej powiece. Ona też potrzebuje nawilżenia. Oczywiście szyja i dekolt też są poddane temu zabiegowi. Maskę trzymamy na skórze piętnaście do dwudziestu minut. Klientka w tym czasie odpoczywa. Minęło piętnaście minut. Nadmiar maski kolagenowej delikatnie zmywamy chustą kosmetyczną. Jednorazową chusteczką osuszamy skórę twarzy, szyi i dekoltu. I jesteśmy gotowi do wykonania masażu preparatem do niego specjalnie przeznaczonym. Masaż Face Cream. Krem fantastycznie współpracuje ze skórą, daje wtórny poślizg. Można nim wykonać masaż bardzo relaksujący, bardzo spokojny i delikatny, ale również masaż intensywnie liftingujący, jeśli takie, tak sobie życzy klientka, bądź takie były nasze wcześniejsze ustalenia. Na początku masuje się nim dość trudno, a potem nabiera dodatkowego poślizgu i klientka czuje się bardzo komfortowo w czasie takiego masażu. Masaż powinien trwać nie dłużej niż piętnaście minut.
Pomimo stymulacji skóry za pomocą masażu, jak widać, nie jest ona zbyt mocno zaczerwieniona, rozogniona, więc nie mamy problemu. Jeśli w trakcie masażu zrobiłoby nam się zbyt reaktywnie na skórze, możemy użyć oczywiście niezastąpionego serum peptydowego, który będzie łagodził te wszelkie podrażnienia i dawał większy komfort naszej klientce. A przy okazji jest to nasz świetny pomocnik w trakcie masażu. Po zakończeniu masażu nakładamy na skórę cieniutką warstwę Lifting Face Mask. Jest to maska liftingująca, z którą klientka pójdzie już do domu. Nie będzie nakładała w dniu dzisiejszym makijażu, żeby nie zaburzyć procesów regeneracyjnych, które rozpoczęliśmy w skórze. Poza tym maska będzie chroniła skórę pani przed zbędnymi, złymi czynnikami środowiska zewnętrznego. Będzie chroniła tą skórę. Lifting Face Mask jest preparatem, który możemy w gabinecie używać jako wykończenie zabiegu. Po tej masce nie musimy nakładać już kremu. Jest to maska w kremie. Pięknie tą skórę nam zabezpiecza.
Skóra naszej klientki jest mocno nawilżona, troszkę się błyszczy, ale to normalne po takim zabiegu. Sprawdzamy, czy potrzebuje jeszcze kremu po zastosowaniu lifting maski. Myślę, że nie. Ładnie jest nawilżona. Możemy klientkę spokojnie puścić do domu. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że byliście ze mną dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych prezentacji.